Cześć, witajcie na kanale Porozmawiamy trochę o wodzie, gdzie jestem i jak łowię, już z ręką w ręku, z ręką w ręku, z ręką w ręku.
Z ręką w ręku.
Z ręką w ręku.
To nie będzie PB?
Kto jest najlepszym łowcem w mieście? To ty, Artur, ty.
Cześć, witajcie na kanale Trochę się zagalopowałem. Witajcie na kanale AMS Fishing Team. Ta sama treść, podobna treść, ten sam skład, jednak kanał trochę odświeżony. For Fishing znika z rynku z końcem listopada i w tym momencie utnijmy ten temat. Witam Was dzisiaj troszeczkę nietypowo jak dla mnie. Będziemy starali się dobrać do drapieżników z brzegu. W ostatnim czasie bardzo rzadko mi się to zdarzało, jednak trzeba powrócić do korzeni, ponieważ wędkowanie z brzegu ma swój urok. Dzisiaj na kanale zobaczycie samego M bez A. Niestety takie sytuacje też się zdarzają, ale obiecuję Wam, że w następnym odcinku zobaczycie nasz pełen skład w całości, zapewne na łodzi i na jednej z żuławskich rzek. Tymczasem nie przedłużam, biorę wędkę do ręki i o tym, gdzie jestem i jak łowię, porozmawiamy sobie już w trakcie wędkowania. Tadam! Jestem już nad wodą. Słuchajcie, nie zdziwcie się, że w naszych materiałach powracamy często do przeszłości. Niestety w ostatnim czasie bardzo ciężko jest nagrać jakiś fajny materiał z jednego tego samego wypadu wędkarskiego. Z bardzo prostej przyczyny. Ryby po prostu nie chcą brać. Witamy Was z nadrzeki, gdzie jakiś czas temu połowiliśmy bardzo ładnie szczupaków. Film możecie zobaczyć na naszym kanale o nazwie Tylu szczupaków ta łódka jeszcze nie widziała. Mamy już jesień, mamy listopad, więc mamy również nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie porównywalny lub trochę lepszy od tamtego. A co najważniejsze, szczupaki o tej porze roku są już grube i tłuste. Chwytamy szable w dłoń, chwytamy za większe przynęty i ruszamy za szczupakiem. Słuchajcie, ostatnio bardzo dobrze połowiłem tutaj na obrotówki, więc od tych obrotówek będę zaczynał. Z tego co pamiętam, najlepiej spisywała się obrotówka w kolorze czerwonym, więc zmieniamy moją drużnowską, szczęśliwą obrotówkę w barwach narodowych. Zmieniamy na kolor czerwony z chwościkiem. A niestety nie było na razie żadnego wyjścia na obrotówkę czerwoną, więc powrót do szczęśliwego koloru. A czy tu okaże się szczęśliwy? Zobaczymy.
Słuchajcie, znaleźliśmy fajne miejsce. Tutaj jak kończą się te trzciny, tu pod nami jest 3 metry, 2,5 metra, a za tymi trzcinami jest dołek na 4,5 metra. Echosonda pokazuje ryby na samym dnie. Fajne czerwone łuki, czerwone kloce, więc spróbujemy. Artur próbuje za szczupakiem, ja spróbuję trochę za okoniem. Ale jakby okoń był, to by brał. Pływamy już jakiś czas po rzece. Jakiś czas, pływamy już 4 godziny po rzece. Ponad 3 godziny bez kontaktu z rybą. Przed chwilą tutaj w tym miejscu ja wyciągnąłem jednego małego okonia i Artur miał bardzo ładną rybę. Podejrzewamy, że to sandacz, ale się niestety nie dowiemy. Co ciekawe, Artur zaciął rybę na tą przynętę. To jest przynęta od REALX Lures, więc przygotowałem sobie taką samą, do tego taki sam model, ale w innym kolorze i raczka. Porzucamy trochę, ponieważ na echo tą rybę widać i zobaczymy, może coś uda się wyjąć. To tak powinno pracować?
No tak, dobrze. Ty kurwa, w drugą stronę.
To powinien go od dupy strony nabić, tak?
No ja.
Nie. <laughs>
W którym miejscu, Michał, w swojej wędkarskiej kariery się znajdujesz? To się wytłumacz. No kurwa, to
Kurde, branie, nie może być!
o ma.
Nie może być, co za bestia!
10. O kurwa, 12.
Łocie, kurde. Ocie.
O, pan też coś holuje.
Tak?
No. Okonka się tam holuje.
Ale bestia. Kurczę, z mojej czapki z daszkiem zabiłem już trzeciego pająka.
Skąd, nie?
Nie wiem. Trzeciego takiego małego pająka. Normalnie jeden mi zwisał, zabiłem.
No, no.
Drugi zwisał, zabiłem. I teraz trzeci. Nie może być ryba, branie.
No to już druga, słuchaj.
Uff.
2 do 0, tak? Jakby nie było.
O, no a gdzie kurczę ten? Mama, tata, siostra, brat. O, jest. Patrzyłem się na pana. Tylko że... Masz?
No.
O, może po prostu miejsce. Tylko że mój to wiesz.
No mój też nie za dużo.
Mój to do pana się nie umywa. No twój widzę też. No ale Artur po 4 godzinach w końcu kontakty z rybami.
No, no.
Może to dobra oznaka. Za wytrwałość nas nagrodzą. O!
Mhm.
W końcu. Proszę państwa.
Niżej, niżej, wędka, niżej.
Niżej, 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 niżej.
Chodź tu, piękny okoniu.
Bardzo ładnie. Chcesz podbierak?
A to szczupak jest, Artur.
Szczupak mały.
Cholera jasna, no. <laughs> Nie chcę żadnego podbieraka. Nie chcę łapać takich małych szczupaków na wędkę okoniową.
Szczupak.
Nie o to w ogóle mi chodzi. Kurczę, myślałem, że ładny okoń. No i niech ktoś mi wytłumaczy fenomen. To już nie jest pierwszy szczupak na wasabi. Tu czuć było branie, nie? Ten jest taki naprawdę dobry. Jakbyśmy łapali takie cały dzień, to... Czy dobry? No fajny jest, no. Fajny garb. Dobra. Trzymaj się.
Szczupły. Okoń jakiś wielki.
Ty, jaki fajny okoń. Uj, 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 Artur.
Daj, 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 daj.
Spokojnie, czekaj. To twoje ten?
Nie.
To nie będzie PB?
Nie. Moje PB ma 38.
A ten ile ma?
A ten ile ma? Zaraz zobaczymy. Ech. Duży okoń.
Wiecie co, po tylu godzinach.
Ale chyba nie ma.
Ależ fajny, piękny okoń.
A się nastraszył.
Piękny.
Co ty chcesz, żebym go wpuścił?
No nie wiem.
Daj pałkę.
Co tam chcesz?
2,33.
Run.
To jest najlepszym łowcem w mieście. Artur, ty, Artur, ty.
No nie, no ej.
No podobny, podobny, nie taki sam, ale podobny. Bardzo podobny. Tak szybciutko pokażemy.
Kurde, to kolor muszę jakiś zmienić chyba. Dobra, to leci fiolet. O, ale fajne branie. <laughs> No nie gadaj, że to chodzi o kolor, nie? <laughs> Ja rzucałem tam kilkanaście razy już. <laughs> No jest. Był, kurcz. Dwudziestaczek.
Jest. No, trafiliśmy w fajne miejsce chyba, wiesz? Patrzymy. No to już 4 gram.
Jaką masz główkę?
Kilka, wiesz, pod rząd to już raczej nie jest przypadek. O! Ale trzepnął wariat. <laughs> Wariaty. Wariaty. Słuchajcie, bardzo chcieliśmy w dniu dzisiejszym połowić trochę szczupaków i poświęciliśmy znaczną część dnia na szukanie ich. Szukaliśmy ich dosłownie wszędzie. Płytko, głęboko, tutaj na początku troszeczkę się spieraliśmy, gdzie ten szczupak o tej porze roku powinien stać. Ja twierdziłem, że bardziej na płytkich partiach zbiornika. Artur twierdził, że bardziej na głębszych częściach tego zbiornika, więc generalnie podzieliliśmy sobie dzień praktycznie na pół. Pół dnia łowiliśmy na głębszej części, głębszej to jest od 3 do 5 metrów i płytszej, czyli od metra do 2. No i generalnie jeżeli chodzi o szczupaki, to w sumie nie udało nam się złowić ani jednego zaplanowanego szczupaka. Mieliśmy jeden przyłów, ale to taki szczupak, to taki właśnie, tak jak mówiliśmy kilka razy, że nie ma takiej ryby jak szczupaczek, ale to właśnie był ten tak zwany szczupaczek, czyli szczupak 30 cm. I tak naprawdę, gdyby nie pan miejscowy, którego spotkaliśmy w trakcie naszych wojaży, to pewnie byśmy w ogóle się za okonia nie zabrali. A z racji tego, że zauważyliśmy, że jeden z wędkarzy złowił najpierw jednego fajnego okonia, potem drugiego, potem chyba trzeciego, no to już uznaliśmy, że chyba to nie jest przypadek i trzeba za te okonie się zabrać. Więc zaczęliśmy szukać tych okoni w podobnych miejscach, to ten wędkarz? Mięsiarz? Wędkarz? <laughs> I znaleźliśmy. Udało się złowić kilka fajnych okoni, w tym jeden okoń 33 cm. Taki już fajny, gruby, jesienny. Czy wrócimy do szczupaków? Raczej chyba nie. Raczej chyba nie dzisiaj. To chyba dzisiaj nie jest na nie pora. Mamy bardzo wysokie ciśnienie. Co prawda ciśnienie jest od kilku dni, prawie od tygodnia stabilne, ale jest bardzo, bardzo wysokie. A szczupaki takiego wysokiego ciśnienia nie lubią. Powróćmy na brzeg. Tadam! Jestem już nad wodą. To nie jest docelowe miejsce, do którego chciałbym dojść. To docelowe miejsce znajduje się jeszcze jakieś pół kilometra stąd. Łącznie do upragnionego miejsca mam do przejścia kilometr. No i dalej, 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 dalej. Zobaczcie, jest piękna aura. Tam gdzieś sobie wschodzi słoneczko. Co prawda chyba jestem ciut, ciut za późno. Znaczy, chciałem być po prostu wcześniej. Te jakieś tam pół godziny, żeby być już na sam wschód słońca nad wodą. No ale co no. I ta pora też jest dobra. Zobaczcie, nie zdziwcie się na rozmiar mojej przynęty. Mamy tutaj szattiza w rozmiarze 10 cm. Nie zdziwcie się dlatego, że Ja tutaj byłem już z Arturem ostatnio ze 3 albo 4 razy. Maltretowaliśmy tą wodę dosyć dużymi przynętami, 15 cm i powyżej. Gdzieś tam zdarzało się 12,5. I szczerze, nie mieliśmy nawet wyjścia. Nie mieliśmy nawet wyjścia do przynęty, nie mieliśmy nawet dotknięcia, nawet puknięcia i stuknięcia. A wiem, że w tej wodzie są ryby. Ja łowię tutaj cyklicznie kilka razy w roku. Moją ulubioną porą roku na tą rzekę, na małą, niedużą żuławską rzekę jest maj. Moim zdaniem w maju można spodziewać się tutaj zdecydowanie lepszych efektów. Fakt faktem, w maju te szczupaki tutaj są bardzo chude, ale też silne, agresywne. W listopadzie, październiku, grudniu możemy się spodziewać tutaj po prostu dużego, grubego szczupaka, jednak nie biorą tak chętnie i tak ochoczo jak w maju. Dobra, tak jak mówiłem, nie jest to moje docelowe miejsce, więc lecimy dalej. Powoli zbliżam się do mojego upatrzonego miejsca. Jednak nie będziemy o tym rozmawiać w trakcie mojego marszu, ponieważ moja kondycja jest na takim zadowalającym poziomie, że mówiąc i idąc, zadyszę się wam na śmierć. Tu sobie zrobimy pit stopa, ale zobaczymy za okoniem. Słuchajcie, ostatnio tutaj była woda. Zobaczcie, ile tej wody nam spadło. Dla mnie to trochę dobrze. O, zobaczcie. Jest drobnica, jest ślad po drobnicy. Zobaczymy, czy jakieś okonie się tu nie kręcą. Tym bardziej, że wiecie, jak to jest jesienią. Te szczupaki gdzieś tam z rana, no niekoniecznie są chętne do współpracy i to się nie ma co oszukiwać. Bardzo często jesienią łowi się je gdzieś około południa, po południu czy wieczorem, a biorąc pod uwagę to, że w połowie listopada i potem w grudniu popołudnie zaczyna się o 12, a wieczór zaczyna się o 14. Ale widzieliście? Cholera jasna i po drugiej stronie. No nic. Ostatnio byłem po drugiej stronie, nic się nie działo, dlatego też wybrałem tą stronę, ale jest to dosyć zadowalające, biorąc pod uwagę to, że ostatnio nic się tu nie rzucało. Słuchajcie, bardzo ciekawy temat w ogóle. Z tej wody ostatnio wyjechały 3 metrówki. Wszystkie 3 metrówki wyjechały na żywca i tutaj gdzieś apel do tych ludzi, którzy te metrówki złowili. Słuchajcie, taka metrowa ryba, ona naprawdę nie smakuje dobrze. Więc nie ma sensu walić ją w łeb i zabierać do domu. To już jest pomnik przyrody, więc powinien wrócić do swojego królestwa, tym bardziej wiedząc, ile z takiej maciory później mamy mniejszych szczupaków. Chcecie zabierać, no to kij zabierajcie, no ja wam tego nie zabronię.
Ale róbcie to z umiarem, z limitem, zachowując górne i dolne wymiary ochronne. No, jest to absolutna podstawa, żeby w jakikolwiek sposób zadbać o nasze wody, które są w coraz gorszym stanie. Niestety. Ta rzeka, tutaj co jesteśmy, to jest moja rzeka, z którą zaczynałem swoją przygodę ze spinningiem. I żeby tak powrócić do czasów 10 lat temu, 15 lat temu, była zupełnie inna woda. Wyczynem było nie złowić szczupaka. A było branie okoniowe. A teraz wyczynem jest go złowić. O. Dlaczego wybrałem właśnie tą rzekę? Jest to jedna z kilku rzek, która łączy się ze ścisłym rezerwatem Drużno. Co prawda ten ścisły rezerwat jest kawałek, kawałek dalej. Jednak nie chciałem się pchać tam na to rozgałęzienie z rezerwatem. Wybrałem to miejsce, jakoś mam przeczucie, że coś tu dzisiaj złowię. Naprawdę, mam dobre przeczucie. Ale za chwilkę będę niekonsekwentny, bo zmienię mojego małego szattiza na większego szattiza i pomachamy trochę z tym szczupakiem. Dobra, ostatni rzut za okoniem. Wyciągamy większego szattiza i machamy chwilę za szczupakiem. Dzisiejszy dzień to będzie taki właśnie dzień szczupakowo-okoniowy, gdzie tą wędkę i ten sprzęt, zestaw ze szczupaka będę na okonia i odwrotnie zmieniał dosyć często. Mam zamiar większość miejsc, w których będę stawał, obrzucać zarówno za okoniem, jak i za szczupakiem. Zobaczcie, czy nie wyglądają przepięknie. <laughs> Wersja limitowana Shattiza już tutaj miał okazję z czymś się spotkać, bo stracił oko. Jednak jestem w olbrzymim szoku, że nie udało mi się jeszcze złowić na ten kolor żadnego szczupaka. Dobra, ale no może dzisiaj. Staram obrzucić się te miejsca, gdzie dorzucę i widziałem atak szczupaka bądź jakiejś innej ryby drapieżnej. Wiele razy miałem sytuację taką, że po ataku szczupaka rzucało się w to samo miejsce lub metr, 2 metry obok i ten szczupak brał. Więc warto takie schematy powtarzać, skoro okazują się w dłuższej perspektywie skuteczne. Powiem wam tak, że ciężko, znaczy ciężko, no nie ciężko, no ciężko wybrać jakby prowadzenie przy takiej rzece, ponieważ no możemy dać tej przynęcie opaść i chyba dzisiaj z tego mniej więcej będę korzystał, ponieważ mamy już jesień, woda jest trochę chłodniejsza, te szczupaki są trochę leniwe, więc dobrze jest dać przynęcie opaść, policzyć, poczekać i bardzo często w tym opadzie takim leżącym bądź pierwszym podbiciu będzie uderzenie. Będzie, o ile są ryby <laughs> i są skore do brania.
Słuchajcie, zobaczcie, nastąpiła zmiana pogody, zaczął wiać dość mocny wiatr. Niestety nie nagrałem tego, próbowałem zarówno za szczupakiem, jak i za okoniem, tak jak sobie tam z rana wspominaliśmy. Do przynęty szczupakowej nie chciało nic wyjść, podbijając malutkim wasabi 5-centymetrowym. Miałem tutaj przy brzegu wzdłuż trzcin kilka puknięć i myślałem sobie, że jest to okoń i chciałem gdzieś go tam wyciągnąć. Po czym jakieś 3-4 metry ode mnie miałem takie potężne przydzwonienie, zaciąłem. No i zgadnijcie co? Obcinka. Szczerze, jestem po prostu w wielkim szoku. 5-centymetrowa przynęta, druga połowa listopada i szczupak wali w tak małą przynętę. I to jeszcze, żeby było śmiesznie, uderzył w momencie, kiedy zostawiłem przynętę na dnie i tak dobre 3-4 sekundy ta przynęta na tym dnie leżała. I w tym momencie było uderzenie. Rzuciłem w to samo miejsce i miałem przed chwilą również puknięcie na tego większego shadtiza. Najprawdopodobniej jakiś kręci się tu po prostu malutki szczupak, który jest dosyć głodny. A i szkoda, powiem wam, że żałuję w tym momencie, że nie wziąłem sobie jakiejś mikro, mikro stalki, ponieważ zaraz się skończy w ten sposób, że te po prostu szczupaki będą gryzły tylko w małe przynęty. Oby nie. Oby nie. Zobaczymy tutaj również malutkim wasabi. Oczywiście jak będzie szczupak, to moja plecionka 0,06 Phantom od Robinsona na pewno nie wytrzyma jego zębów. Ale kurczę, wątpię, żeby to wszystko to były uderzenia szczupakowe. Naprawdę, wątpię. Zobaczymy. Kilka słów może o sprzęcie standardowo. Zabrałem dzisiaj ze sobą moją ulubioną wędkę okoniową River Master Ultra Light Jig od pół grama do 5 gram. Świetna wędka do jigowania, po prostu perfekcyjna. Nie wiem, czy w najbliższym czasie znajdę jakiś odpowiednik, który będzie pasował do mnie jak ta wędka. Do tego kołowrotek Talizman w rozmiarze 2000 i plecionka, tak jak wspomniałem, Phantom 006. Cały zestaw możecie zakupić w wielu sklepach wędkarskich i cały zestaw jest wyprodukowany przez Robinsona. A miałem jakieś takie dziwne, nie wiem co to było. Słuchajcie, no kto szuka nie błądzi, no ważne jest, że... Uj, ale tutaj grząsko. Ważne jest to, że miałem już jakiś kontakt z rybą. Minęło raptem może półtora godziny od mojego pierwszego rzutu. Szkoda, że miałem kontakt ze szczupakiem na wędkę okoniową, na zestawie okoniowym, bez przyponu i bez niczego, bo równie dobrze to mógł być ładny szczupak, równie dobrze to mogła być 70, 80.
Takie ryby bardzo często o tej porze roku biorą po prostu delikatnie w małe przynęty. Taki szczupak przy tej małej przynęcie, on się nie musi jakoś zbytnio postarać, żeby ją upolować, więc nie marnuje na to dużo sił. Co innego z dużą przynętą, w dużą przynętę bardzo często czujemy potężne walnięcia, potężne uderzenia. Przy małej przynęcie czegoś takiego nie ma, więc równie dobrze mógł to być pistolet, a równie dobrze mogła to być ładna ryba. Słuchajcie, no chciałbym wam powiedzieć, że wyciągnąłem piękną 70 czy 80 i zaraz wam ją pokazać, ale to niestety nie ten film. Co prawda mam jeszcze parę godzin łowienia, więc się nie poddaję i po prostu wracam stamtąd, skąd przyszedłem. Będę zahaczał po kolei każdą dostępną miejscówkę za szczupakiem i za okoniem. Z nadzieją, że coś złowię. Tak jak mówiłem, te szczupaki mogą się odpalać dopiero około 10, 11, a właśnie ta godzina nadchodzi. No i jeszcze jedna bardzo pozytywna informacja, jeszcze jedna, w sumie jedyna dzisiaj pozytywna informacja jest taka, że mamy przygotowany dla Was konkurs. Jakiś czas temu obiecywaliśmy Wam konkurs na 250 subskrypcji. Niestety staraliśmy się nagrać jakiś materiał, jakiś odcinek, jakieś ryby, cokolwiek, ale naprawdę nie brało nic. Jest jakaś tragedia. No i tak od tamtej pory tych subskrypcji jest zdecydowanie więcej niż 250, bo ponad 350, więc jesteśmy Wam mega wdzięczni. Jeżeli oglądacie ten materiał, to tu szczególnie do osób, które nie subskrybują kanału, a oglądają, no ty, jeden z drugim. Wciśnijcie tam to subskrybuj, najlepiej z dzwoneczkiem, to zawsze motywuje nas do dalszej pracy. Tymczasem odnośnie konkursu mamy przygotowane dla Was zestawy. Są to 3 zestawy gum od REALX Lures, dokładnie REALX Lures Direct. Niestety ja dzisiaj na Relaxa nie łowiłem, tak jak Wam mówiłem, brzeg rządzi się troszeczkę swoimi innymi prawami. Na pewno Relaxa zobaczycie na naszych odcinkach, na pewno zobaczycie, jak te gumy pracują pod wodą, na pewno zobaczycie, jak łowią, bo są łowne i da się złowić na nie naprawdę bardzo fajne okazy, bardzo fajne ryby. Tymczasem z racji tego, że obiecywaliśmy już wcześniej, no to lecimy dzisiaj z konkursem. Konkurs jest bardzo prosty, wystarczy, że jesteś subskrybentem naszego kanału i w komentarzu pod tym filmem napiszesz komentarz o treści hashtag relaks. Z tych wszystkich osób, które napiszą te komentarze i będą naszymi subskrybentami, wylosujemy 3 osoby, które zgarną pakiety przynęt gumowych od REALX Lures Direct. Powodzenia! Trzeba uważać, bo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ślisko. Trzeba po prostu uważać, żeby się nie wyglebać, zobaczcie, i żeby przy okazji sobie albo nie zrobić krzywdy, albo po prostu się nie pobrudzić, bo Będzie przykro potem takim upierdzielonym wsiąść do samochodu. Dobra, lecimy dalej. Na tego Shadtiza według mnie dzisiaj też miałem jakieś skubnięcia, jakieś dotknięcia. Czy to była ryba, nie wiem. Czy to była drobnica, nie wiem. Po prostu nie wiem. Jeżeli chodzi o sprzęt, jaki zebrałem ze sobą dzisiaj pod szczupaki, no to jest to wędka, której jeszcze na naszym kanale nie widzieliście. Jest to również River Master, także dzisiaj jestem uzbrojony w samego Rivermastera. Ale jest to River Master z serii Pike Spin. Jest to dosyć długa wędka, 2,73, więc idealna na brzegi. Ja dziś jestem tego zdania, że jak chcemy zapolować na szczupaka z brzegu, to ta wędka potrzebna nam jest trochę dłuższa nawet w takich sytuacjach. Zobaczcie, oczywiście ja mogę mieć spodniobuty, ja mogę mieć wodery i wejść sobie tam, ale jeżeli nie chcemy gdzieś tam łowić, maszerować w tych woderach, tylko gdzieś w zwykłych butach do jakiegoś trekkingu lub zwykłych gumofilcach, to fajnie jest mieć tą wędkę trochę dłuższą. Według mnie 2,73 jest to idealny rozmiar na łowienie z brzegu. Oj, znowu coś miałem. Na łowienie z brzegu. Dodatkowo jest to wędka w gramaturze 8,35 gram i trzeba przyznać, że 35 gram to jest gdzieś taka górna granica tej wędki. Można powiedzieć, że gdzieś do 40 gram. Jak chcemy rzucić przynętą powyżej 40 gram, no to możemy mieć już lekki problem. I ważne wtedy jest, żebyśmy rzucali całym ciałem, a nie z ręki, bo możemy uszkodzić kija. Do tego mam zamontowany kołowrotek Harami, który już widzieliście wiele razy na filmach, w rozmiarze 2,5. Ktoś mnie się ostatnio pytał, czemu pod szczupaka mam rozmiar kołowrotka 2,5. Odpowiedź jest bardzo prosta, ja nie lubię dużych kołowrotków. Ja nie lubię ciężkich zestawów, jeszcze może do tego nie dorosłem, więc nie lubię ciężkich kołowrotków. A Harami w rozmiarze 2,5 to jest bardzo lekki kołowrotek, do tego bardzo mocny, bardzo dobre przełożenie i mamy nawiniętą plecionkę Titan Power razy 9, również od Robinsona. Jest! Widzieliście to? Jezu! Była pierwsza ryba. Okoń taki z 7 cm, no był. Generalnie jak są takie, to powinny gdzieś się w okolicach kręcić większe. Równie dobrze w okolicach mogą kręcić się jakieś szczupaki, które polują na okonie przecież, tak? Ten wiatr niestety skutecznie utrudnia wędkowanie małymi przynętami. Zdecydowanie lepiej się dżiguje czymś malutkim, kiedy po prostu nie wieje. Jednak tu akurat z zakrętem on nie jest taki straszny, a tam to w ogóle widzę, że jest flauta, więc podejdziemy na pewno kawałek dalej. Zobaczcie, coś muszę wam pokazać. Nigdy nie róbcie czegoś w taki sposób. Mam przygotowany podbierak. <laughs> Oczywiście na jakiegoś większego pajka, ponieważ wiem, że tutaj takie są. No i co? Jak go w tym momencie użyję? W środku kamera, na podbieraku wędka. No ale to jestem tylko ja. Odpoczynek zaliczony. Można wrócić do wędkowania. Tak jest. Tam było jedno miejsce, gdzie było branie. Dokładnie gdzieś tam. Spróbujemy jeszcze raz. Tak, dobrze mówiłem. No i jest pierwszy rybson. <laughs> Wiesz, ile ich za tobą nachodziłem? <laughs> Brzegowe, żuławskie męczarnie. Ale najedzony. Idź do wody. No i w tej pięknej żuławskiej scenerii kończymy ten dzisiejszy dzień. Co? No dzień nie był za owocny, zresztą widzieliście to wszystko na filmie, więc nie będziemy tego wałkować jeszcze na zakończenie. Chciałbym na zakończenie powiedzieć wam tylko to, że już niedługo wybieramy się z Arturem na zupełnie inne wody, na zupełnie inne jeziora, być może też rzeki. Mamy nadzieję, że tam uda nam się w końcu jakoś fajnie połowić. Niestety ostatnie dni były po prostu tragiczne i nawet nie było z czego zmontować filmu. Dlatego mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to super. I nie pozostało mi nic innego, jak życzyć wam powodzenia w waszych wędkarskich przygodach, a my widzimy się już w kolejnym odcinku na AMS Fishing Team. Nagrywa leci czas?
Nagrywa.
Dobra, zobaczcie.
Czy leci czas? Czekaj, leci czas, no.
Ostatnio cały dzień nie mogłem zrobić szczupaka, a to dzisiaj to już drugi. No tak na zakończenie filmu. Ta sama rzeka. Wraca do wody. I lub.